siedemnastego lutego osiemdziesiąt siedem. Chciałam być bardziej formalna wobec Boga, dlatego unikałam nazywania Go Ojcem. Wasulo, dlaczego? Dlaczego unikasz nazywania mnie Ojcem? Wasulo, lubię być nazywany Ojcem. Ja jestem Ojcem całej ludzkości. Kocham Cię, Ojcze. Ja też Cię kocham. Kartka z oryginalnego zeszytu Wasuli, ukazująca różnicę pomiędzy jej własnym charakterem pisma a tym, kiedy jej ręką porusza Bóg, dyktując orędzie. Zeszyt ósmy. osiemnastego lutego osiemdziesiąt siedem. Pokój z tobą, Wasulo, nie musisz się śpieszyć. Wiedz, że ja pracuję ze spokojem. Pozostań blisko mnie. Okrywa cię moje światło i nikt, kto zbliża się do ciebie, nie może cię dotknąć ani zranić. Moje światło jest nad tobą jak aureola odkupienia. Twoja miłość do mnie leczy i ratuje wiele dusz idących na zatracenie. Wasulo, one są jak, one są jak małe, opuszczone dzieci, nie wiedzące, w którą stronę iść. Czują się zagubione. Kiedy ja jestem z nimi, karmię je miłością. Wtedy niektóre z nich przychodzą do mnie. Ty pomagasz im kochać mnie i podążać za mną. Posługuję się tobą w ten sposób, Wasulo. Czy powinnam być dla nich cierpliwa, modląc się za nie dużo? Tak, miej dla nich cierpliwość, bowiem ja je miłuję. Ulecz je, kochaj je, Wasulo. Uczę cię mądrości, boskie dzieła pochodzą od mądrości. Zrozum, kiedy cię pouczam. Pójdź, wesprzyj się na mnie. Czy chcesz na tym zakończyć? Nie, Jezu, kontynuujmy. O córko, kocham cię, umiłowana. Pracuj ze mną i uwielbiaj mnie.